Hooked on a feeling.
Ty w ogóle lepiej stąd znikaj.
Czemu nie dacie się chłopakowi wyszumieć?
Dobrze wiesz czemu i ręce przy sobie.
Marzę, żebyś zrobił to jeszcze raz.
No jasne. Złoty chłopiec w złotej zbroi. Co zostanie, jak ją zdejmiesz?
Geniusz, miliarder, playboy, filantrop, a co?
Znałem prostych szeregowców wartych więcej niż ty. Widziałem cię w akcji. Walczysz tylko o to, żeby dobrze wypaść. Nie umiałbyś się poświęcić dla drużyny. Położyć się na drutach, żeby inni mogli przejść dalej.
A nie lepiej druty przeciąć?
Nie przegadasz takiego. Nie stanowisz może zagrożenia, ale pamiętaj, że nie jesteś prawdziwym bohaterem.
A kto jest? Ty, tak? Jesteś wynikiem eksperymentów na ludziach. Tyle w tobie bohatera, ile zmieściło się do probówki.
Hey, what's the matter with your hair? Yeah. Hey, what's the matter with your mind and your sign and uh, oh.